Cześć wszystkim. Dzisiaj taki test. Chińska ładowarka. Hmm. Ładowarka, nie wiem jak ją nazwać. Taka o, ładowarka, chińska ładowarka ewerun i będę wyrywał kolumnę kierowniczą. Spróbuję, czy da się tutaj wyrwać kolumnę kierowniczą. O kurde, broni się. Broni się, nie, nie pozwala mi wejść. A, taka mnie perwersja naszła, może by to wyrwał. Urwać to urwać. Tak na serio to maszyna rzuciła polenia, palenie podczas pracy i było podejrzenie, że zgasła, innymi słowy. No i było podejrzenie, że paliwa brakło, tam uzupełnione paliwo, odpowietrzone, coś tam, coś tam, no i dalej nie, nie chce, nie chce zapalić. Oczywiście silnik obraca, wszystko jest normalnie, w porządku. Mm, sprawdzone wtryski, ale to nie wtryski, chociaż nie były e, najlepsze. E, ona tak jakby na jeden cylinder, nawet na wspomagaczu nie chce. E, Ja sobie tylko tak po zgrubnym umyciu tego silnika zauważyłem, że tutaj spod tego korka, to jest korek wlewowy oleju do pompy wtryskowej, zwykła pompa rzędówka. Tu wycieka normalnie ropa, więc pompa jest dotankowana ropą do pełna. Tam nie powinno być ropy, tam powinno być troszkę oleju. Tutaj na potwierdzenie, o, jest miarka. Normalnie wyciągamy, sprawdzamy miarką tak jak w silniku. No więc tak, trzeba to spuścić, trzeba zobaczyć, co się stało, czy to padła pompa, czy nie pompa, nie wiem. Zobaczymy. Może sobie zdejmę klawiaturę, może zmierzymy sobie ciśnienie sprężania. Może to coś wyjaśni. Mam pokazać, jak to się zachowuje. Wyciąg jest na odspalin, więc dymu nie zobaczycie. Tak jakby na jeden cylinder próbowała. No i działamy ze sprzętem. Słuchajcie, taka sytuacja. Raczej to nie jest układ paliwowy. Ja sobie z tej pompy spuściłem tą ropę, nalałem tam oleju, ale to nie jest problem układu paliwowego, dlatego że on powinien odezwać się na jakimś, powiedzmy, tym plaku czy czymś tam. Jak mu się psiknie, to powinna być reakcja. Tutaj reakcja jest tak jakby na jeden cylinder. Zresztą widzieliście, on, jak on reagował przy kręceniu rozrusznika, no to pojawia się tylko takie spalanie stukowe na tym cylindrze i nic poza tym. Wtryski wyjąłem, wpuściłem endoskop, nic nie widać, nie mierzyłem jeszcze ciśnienia, zaraz je z powrotem wyciągam, bo przyszło mi jeszcze do głowy, tutaj znalazłem podgrzewacz z pompką, nigdy nie używany, w folii jeszcze była wtyczka, włączyłem to do sieci, mówię, może jak podgrzeję ten silnik, zobaczymy, zaskoczy.
No ale nie, nie zaskoczy nawet jak jest ciepły. Także nie ma tutaj co gdybać. Paliwo dostaje przez wtryski, przebija. Założyłem sobie wtryski na, na rurki. Przy przekręceniu rozrusznikiem normalnie końcówki rozpylają. No oczywiście nie wiem w jakim, w jakim momencie, w jakim, jaki jest kąt wtrysku, no mogło się, nie wiem, rozjechać coś na rozrządzie. Wszystko jest możliwe, ale mm, reaguje na jeden cylinder, no to raczej, raczej by się rozjechały wszystkie. Nie ma zaworów pokrzywionych, koniki pracują, no to takie podstawowe rzeczy sobie sprawdziłem. Natomiast teraz wyrywam wtryskiwacze z powrotem i mierzymy, robimy pomiar kompresji. Myślę, że się cokolwiek rozjaśni. Jeśli będzie jakiś problem, nie wiem, z pogiętymi korbami albo czymś takim, no to tutaj w tym sprzęcie raczej niewiele po, podziałamy. Silnik trzeba będzie z tej maszyny niestety wyciągać. Trochę już porozkręcałem. Słuchajcie, takie wnioski pierwsze. Nie jest to przy, przypadłość układu paliwowego, że on nie chce odpalić. Sprawdziłem sobie tutaj, wykręcając wtryski, sprawdzając je jeszcze raz, pomimo że one są nowe, to zresztą będziecie widzieć, każdy jest inaczej. Przyniosłem tutaj na próbnik wtryski, żeby sprawdzić generalnie, czy wiecie, no czasami coś nie pykło, bo przy montażu różne rzeczy mogą się wydarzyć. Były nowe wtryski. I teraz tak, ten ma dwieście barów otwarcia, dwa po sto dziewięćdziesiąt i jeden dwieście dziesięć. No i teraz chyba trzeba z tego średnią jakąś wyciągnąć i to wszystko poustawiać. Nie, nie sądzę, żeby to mm, był problem akurat z tym, że one są tak poustawiane, bo to powinno odpalić, ewentualnie koślawo chodzić jakoś, ale no kurczę, umówmy się, to są nowe wtryski z serwisu. Wszystko, wszystko gdzieś tam w tym kierunku prowadzi, że to ciśnienie sprężania jest zbyt niskie. Co się stało, że ta maszyna zgasła podczas pracy? Nie mam pojęcia, co pogięły się korby nagle, no ale co, musiałoby zassać coś do filtra powietrza, nie? Jakąś wodę albo, albo coś takiego, no to, to wtedy tak. Natomiast innej przytarć na cylindrach nie widzę, bo już patrzyłem sobie kamerą endoskopową. Tam jest teraz, wiecie, tego paliwa nawstrzykiwane. Jak on nie chciał odpalić długo, no to, to tam wszystko zalane, te tłoki i ten nagar się trochę rozpuścił i z głowicy, i z cylindrów zaczyna to po ściankach spływać taki szlam, pierścienie to rozprowadzają, więc no widok tam jest taki sobie i nic się tam więcej nie, nie wymyśli. Nie widać takich ewidentnych śladów, żeby tam jakieś uszkodzenie było, przytarcie czy coś. Tyle na razie. Idę szukać czegoś, co by pozwoliło nam zmierzyć ciśnienie sprężania. Czy, no zegar muszę, tylko nie wiem, czy będę miał jakiś taki adapter pod ten system. No dobra, myślę, że będzie widać.
Ok, ile napompował? dwanaście barów. Tak, bary są na czerwono. Około dwunastu barów. No, nie będzie to chodzić. Cylinder numer dwa. Uwaga. Koniec. To samo. Nawet mniej. jedenaście. jedenaście jest? No, mniej więcej jedenaście barów. Trzeci też w okolicach jedenastu barów. No i zobaczcie, czwarty jest najsłabszy. Tutaj nawet dziesięciu barów nie, na, nie nadmuchało. Także co, no motor kaput. Nie wiem, jak to po chińsku się mówi, ale motor kaput. Z jakiego względu też nie wiem, ciężko powiedzieć, bo już Wam chyba mówiłem, że jeśli chodzi o pogięte korby, to są tylko dwie możliwości. Albo na przykład dostanie się wody przez filtr powietrza. No jest, to, jest taka możliwość, no może jest, nie wiem, chociaż dobrze to jest tutaj w miarę zabezpieczone. Nie powinna się ta woda tam nalać do puszki, nawet jak na zewnątrz stoi, no bo wtedy po odpaleniu mogłoby pociągnąć wodę i, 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 i korby zgiąć. E, druga sprawa to jest przy próbie odpalenia na tak zwanego plaka, czy jeszcze z plakiem to pół biedy, gorzej jest jakiś samostartów używać takich agresywnych środków, wtedy jak się tego tam za dużo napsika, no to by te korby też mogło pogiąć. No a, a jeszcze jakaś, nie wiem, chyba że przedmuchało tak uszczelkę pod głowicą, że na wszystkich, na wszystkich cylindrach. No i słuchajcie, wiemy, że nie ma kompresji, wiemy, nie wiemy dlaczego. I tak, co mi się udało jeszcze tutaj w międzyczasie ustalić. Mam teraz tutaj pistolet z powietrzem do pierwszego cylindra wprowadzony. Cylinder czy tłok w górnym martwym położeniu, tak żeby zawory były tutaj szczelne. Mamy oba zamknięte zawory. Słychać, jak powietrze ucieka. No tutaj nie ma dużo, bo myślę, że około ośmiu barów. Mogę tylko sobie trochę szybciej to, żeby się napełniało. I co? Skąd syczy? No syczy z misy korbowej, ze środka silnika, tak jakby przez pierścienie to uciekało. Okay. Tak wygląda prawdziwa mechanika. Tak, nie białe rękawiczki, jakieś fartuszki, tylko niestety tak. Mówiłem Wam wcześniej, że kiedy przyjdzie konieczność wyciągnięcia tłoków, to tam będzie ciasno z miską. Poradziłem sobie z tym tak, że uniosłem całą maszynę do góry. Puściłem tylny most.
I zrobiło się na tyle miejsca, że łamiąc ręce i palce podkręcałem miskę. Tam było najgorzej z przodu, bo tam jest ta kołyska, która trzyma wózek tylnego mostu i no ale dało radę. Miskę mamy wyciągniętą, pierwszy korbowód w górze. No i szczerze mówiąc, jakoś tak mi po głowie chodziło, że mogły się korby pokrzywić. Bo słuchajcie, bo co? No bo była jakaś tam akcja, że to zgasło, podejrzenie o paliwa, później jakieś tam plaki, coś tam były psikane do, do lotu. No i tak mi jakoś się to składało w jedną całość. Ale, słuchajcie, ale no nie, korby nie wyglądają na krzywe. Tak na pierwszy rzut oka. Natomiast umyjemy sobie tutaj tego tłoka, to Wam coś pokażę, bo chyba tłoki popękały. To jest tłok z pierwszego cylindra. Zobaczcie, co się tutaj wydarzyło. Pierścienie sobie już ściągnąłem. Pęknięta półka jedna, pęknięta półka druga i tam pęknięcie na, pod, w kanale pod pierścieniem olejowym. O tam, że o tam. I to pęknięcie ciągnie się tutaj gdzieś do, do tego miejsca. No stąd pewnie też było słychać, to ciśnienie, sprężenie uciekało tędy, bo tutaj są takie spływy, takie kieszenie zrobione, żeby olej tędy odpływał. I uwierzcie mi, to, uwierzcie mi, że to są tłoki oryginalne. To nie jest żadna chińska podróbka. Maszyna chińska, tłoki chińskie, więc oryginał. No i najgorzej jest na cylindrze drugim. Zresztą najgorzej. Trudno tu mówić o tym, że gdzieś jest lepiej, bo to i tak jest wszystko śmietnik. Generalnie tutaj na drugim cylindrze to już pierścienie stanęły, nie da się wyciągnąć. Natomiast wszystkie półki połamane w każdym jednym tłoku. Ten pierwszy, który tutaj wyciągałem, jak pierścienie wyjąłem, to zobaczcie, to jest o tak. No, odpadło. Czy to się stało nagle, że tak o, mm, śmiem e, wątpić, to musiało postępować. Chyba że rzeczywiście, nie wiem, coś tutaj e, nastąpiło, jakieś takie dziwne e, zjawisko, coś musiało się tu zadziać, jakaś temperatura albo nie wiem, siła jakaś zadziałać musiała na to, na te półki, chociaż one, widzicie, no popękały tak sobie w jednych miejscach. W sumie ciekawe, bo nie porównywałem, czy to jest w jednym miejscu na wszystkich tłokach, w podobnym, czy to jest w różnych miejscach. Czekajcie, bo to jest brudne. Tutaj będzie, gdzie to jest pęknięte. Tu jest pęknięte z przodu przed tą kieszenią. Tutaj ciężko powiedzieć, gdzie jest pęknięte, bo, ale nie, raczej tu z tej strony, bo tu pierścienie złapało. No ten jest zagana-, zanagarowany cały, nie wiem gdzie, gdzie pękło, ale pierścienie trzyma tutaj w tym miejscu, więc domyślam się, że tutaj Tutaj jest kolejny tłok i w kolejnym miejscu jest to samo przed, tą, przed tym ujściem, tutaj przed tym spływem. Także wszystkie praktycznie, jeszcze tego pierwszego, co tutaj leży, nie patrzyłem. No ale to jest to samo, o, w tym dokładnie miejscu. Czyli tutaj jest ta kieszeń, tu i w tą stronę jest pęknięcie. Tak? Tak, w tą stronę. Także tego. No dobra. Nie ma do tego silnika żadnych danych, to już Wam chyba mówiłem. Nie wiem, czy są jakieś części. Wtryski były, ale tak jak w, mówię w całości. Ciekawe, no osiowość tych korbowodów trzeba by sprawdzić, czy one rzeczywiście nie ulgły pod wpływem jakiegoś, nie wiem, próby odpalania na jakimś plaku czy czymś, czy te półki popękały od tego, czy, czy to się stało gdzieś hmm, w jakichś innych okolicznościach, ciężko powiedzieć. Sprawdziłem sobie pierścienie, włożyłem do tulei i tam nie ma praktycznie żadnego zużycia. To chcę jeszcze tylko powiedzieć, że maszyna też ma znikomy przebieg. To nie jest maszyna, która pracuje jakąś tam nie wiadomo jaką ilość, ilość godzin. Pójdziemy, to sprawdzę, pewnie tam na tym zegarku gdzieś od motogodzin się wyświetla. Ciekaw jestem, jak będzie z żywotnością tych samochodów, które coraz częściej się u nas pojawiają, no i tam chwalone w internetach, że takie fajne i takie ładne i w ogóle. Ciekawe, ciekawe. No wiadomo, że jak się porówna na, na tle naszych, to może i to nieźle, wy, znaczy naszych w sensie europejskich, to może i to nieźle wygląda, bo wszystko się rwie na potęgę, ale uwierzcie mi, taki silnik jak tutaj nie, nie wysilony, bo to jest silnik bez turbiny, to co to jest na niego dwa tysiące siedemset motogodzin, to przecież to, to, to nie, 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 nie ma prawa, nie miałoby prawa to się normalnie w normalnych warunkach takie rzeczy, takie rzeczy się stać. Tym bardziej, że te tłoki nie są jakieś takie delikatne, no chyba że rzeczywiście coś, ktoś temu pomógł. I co? Myjemy, spisujemy listę, zamawiamy części. Nie wiem, jak wy sądzicie o tym, czy to się stało tak, że tak, czy tu coś się wydarzyło takiego, że, że jakaś siła zadziałała, mm, typu, no mnie tam chodzi cały czas po głowie to odpalanie z plaka yy, po zapowietrzeniu teoretycznym, chociaż no nie wiem, po, po, ponoć zgasło, yy, później się okazało, że niekoniecznie, być może to paliwo to jednak tam było, po prostu zgasło w czasie pracy, yy, a później już nie, nie można było tego uruchomić normalnie, no i tak to trafiło do mnie, więc też nie wiem dokładnie, jak to tam wyglądało, no raczej plak nie powinien spustoszeń takich zrobić, najgorzej jakby to był jakiś agresywny samostart, no ale to też nigdy do końca nie wiadomo. To też nie widać, żeby to jakoś długo tam, długo tam pracowało tak z tymi połamanymi półkami, dlatego że, że no to by było jakieś wytarcie czy ubytki, no ale jednak musiało zapracować, nie? Musiało to pracować, bo są z, tutaj pierścienie, pierścienie zanagarowane, więc no być może to jest kwestia jakiejś wady materiałowej.